Szanowni Państwo, biorą się za wszystko i wszystkich. Wkrótce za was też się wezmą. Jeżeli nie zabezpieczycie siebie w potrzebne artykuły żywnościowe, bo o tym dzisiaj jest tylko ten program. O tym jest ten program. Budujcie, róbcie schrony, umocnienia, zaopatrujcie się w żywność i jeszcze raz w żywność, wodę, bo nie będziecie mieli co dzieciom dać jeść. Co będzie dalej? Ja po prostu, no, nie chcę siać zgrozy, ale ta zgroza nadchodzi. Dlatego zabezpieczcie się. Ja w tym czasie już będę prawdopodobnie w pierdlu, bo tak co niektórzy internauci mi tego życzą. Szanowni Państwo, jak widzicie, człowiek, który mówi dużo, po prostu ma być zamknięty, spacyfikowany, bo taka jest kolej rzeczy. I dwudziestego drugiego, zaraz wam powiem dokładnie, dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie dwunastej w sali numer dwadzieścia trzy w lokalu Sądu Okręgowego w Kielcach przy ulicy Seminaryjskiej dwanaście A. Stawiennictwo nieobowiązkowe. Znaczy to, że ja tam jestem niepotrzebny. Oni tylko przyklepią wyrok, a ja będę musiał potulnie iść do kryminału. Tylko dlatego, że broniłem polski naród, polskich mężczyzn i polskie kobiety. Pamiętajcie, że was wkrótce też to czeka, jak będziecie bronić własnej rodziny. Nadchodzą czasy takie, że nawet wasi dziadowie, pradziadowie sobie ich nie wyobrażali. Nadchodzą czasy, że włos zaczyna się jeżyć na głowie. I to nie tylko tym, którzy są zwykłymi szarakami, ale również dla tych, co niby uważają się za rządzących, bo ci rządzący też będą, szanowni Państwo, po nas też eliminowani z życia, nie tylko publicznego, ale może i z tego świata. Gdyż jeżeli wprowadzą szczepienia, jeżeli wprowadzą różnego rodzaju rygory, to większość będzie umierała na zawały, na stres, bo taka jest kolej rzeczy. Tak to właśnie mają zrobić. Spójrzcie szerzej na to, co się wokół nas wyprawia i zabezpieczajcie się na litość boską, bo jak się nie zabezpieczycie, to skończycie tak jak ja. Może przed czasem, bo chciałbym jeszcze w końcu, w końcu pożyć, ale dwudziestego drugiego już praktycznie jestem skazany na K S. Wielu to będzie może cieszyć, że nagle Adolfa nie będzie. Ale pamiętajcie, kiedyś może wspomnicie Adolfa słowo, że miał ten dziadek, stary dziad, rację.
Wiedział, co mówi. Nie chcę wam publikować tych filmów, które nagrałem. Trzy części, bo gdybyście zobaczyli te filmy, to byście po prostu nie wiem, co zrobili. Dlatego nie chcę, chociażby dlatego, żeby wam nie zaszkodzić. Instynkt musi wam podpowiedzieć, co macie robić, jak macie robić i kiedy macie robi-, robić. Bo jesteście Słowianami, jesteście Polakami, jesteście narodem wybranym. Nie tak jak to niektórzy ludzie twierdzą, że to Żydzi są narodem wybranym. Nie, to Polacy są narodem wybranym. I my możemy przeżyć, ale wszystko zależy od jednej rzeczy, od jedności, jedności między ludźmi. Zobaczcie, ile na manifestację przyszło. Winno być w Warszawie, we wszystkich miastach po sto, dwieście, miliony ludzi. To jak to było w Niemczech. A u nas? No nie powiem, że było mało, ale były to garstki ludzi. Garstki ludzi, w stosunku do których policja i służby wyciągają konsekwencje, karząc ich mandatami i sprawami. Także, szanowni państwo, radzę wam, radzę wam dzisiaj, róbcie szybko zapasy. To, co możecie, wykupujcie, magazynujcie, tyndylizujcie, chowajcie, gdzie popadnie, abyście mieli co jeść. Bo wkrótce na, do sklepu nie wejdziecie, bo oprócz tego, że tam nie będzie żywności, będziecie jeszcze musieli mieć aplikację albo chipa gdzieś w mózgu, który pozwoli wam tam po prostu wejść. Dużo ludzi ze względu tego, co się w kraju dzieje, wariuje. Ja czasami się zastanawiam, czy sam nie jestem wariatem. Wiecie? Tak się zastanawiam. Gdyż są dwie strony we mnie, która mówi o ratunku, a druga mówi tak: narodzie, opamiętaj się i zacznij działać, zacznij się jednoczyć. Jeżeli się nie zjednoczymy, będziemy wszyscy, szanowni państwo, ginąć. Dlatego to jest takie moje, może moje już ostatnie przesłanie. Ale wyciągnijcie z tego szybko wnioski, bo każdy dzień zwłoki przyspiesza waszą agonię. Pamiętajcie o tym. Ja nie straszę. Wielu z was powie, że jestem znowu sieję zamieszanie. Ja to widzę i ja to po prostu wiem. A wy możecie pisać, co chcecie. Do hejterów się zwracam. Piszcie, że jestem idiotem, że jestem głupkiem. Piszcie, co chcecie. Mądrzy ludzie wyciągną wnioski, a te wnioski mogą być tylko jedne. Zapasy żywności, wody, środków opatrunkowych. Jeżeli macie zezwolenia, kupujcie amunicję, kupujcie broń, gdyż wróg nie śpi. Wróg będzie nas wkrótce pacyfikował, do czego czyni na szeroką skalę przygotowania, które wy widzicie, ale nie potraficie z tego wyciągnąć żadnych wniosków. Dlatego apeluję jeszcze raz. Jedność, jedność i jeszcze raz jedność. Dziękuję bardzo.